Jupi, gram! Co się dzieje?
Uh-oh.
Podłoga to lawa! Kto krzyczy? Jason! Muszę cię uratować! A, Alex! Pomocy! Pomocy! Sekundę. A! A! Jak mam uratować Jasona? To. Raz, dwa, trzy. Dobra, biorę. Łap, Jason! 1, 2, 3. Dobra, chodź. Dobra, idę! Szybko skacz! Dawaj! Nadciąga lawa!
Nadciąga lawa!
Biegnij, Jason, biegnij! A! Dobra, dobra, tędy, tędy, tędy. Dawaj. A, lawa idzie. Lawa nadciąga. Alex, nadciąga lawa! Masz rację. A! Jak się wydostaniemy stąd? Musisz iść po strażaka. Jason, weź to, żeby uciec. Dawaj. Raz, dwa. Dawaj, dawaj! Idę po strażaka! Tak, uciekł. O nie, małe rekinki potrzebują pomocy. Dawaj! Dobra, o, dam radę. O. Uratowałem rekinki. Użyję wody! Jason, pomocy! To działa! To działa! Wow, cała woda! Dobra robota, Jason. Tak, dałem radę! Tak, woda. Rekinki, pływać. Ho, ho! Dobra, chodźmy do kuchni. Podłoga to lawa! A! Jeszcze więcej lawy. Usiądź tutaj. O! A! O, lawa nadchodzi. Alex, tyle lawy, co mamy robić? Nie wiem. Dobra, mam pomysł.
O. Aha, popcorn! Na ziemię! Mam nadzieję, że pomoże. Jason, nadchodzi! Popcorn nadchodzi, weź to! Popcorn, łap, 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 popcorn! Wow! Patrz ile popcornu! Wyżej, wyżej, wyżej! Dawaj! Wow, wyżej jeszcze trochę! Dawaj, Jason! Łap popcorn! O, lawa jest spoko! Dawaj, idziemy, idziemy. Lawa jest pomocna przy robieniu popcornu. Zdecydowanie!